Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Krycha. Widzimy się dzisiaj na torach. W sumie mogło słońce świecić, więc mogliście nie widzieć. Tak, jesteśmy na torach i jesteśmy w sumie na mapie Cash. Sami zobaczcie, są silikony, ale my nie w tej sprawie ogólnie. Jesteśmy w sprawie case clickera, tak. Będziemy sobie otwierać na torach. Dokładnie na torach, stoimy sobie na torach. Tak. Stoimy sobie na torach. Będziemy, czekajcie, bo dobra. I będziemy sobie otwierać skrzyneczki, tak, proszę Państwa. Ogólnie będzie się działo i to akurat nie będą cobblestony. Tym razem jakieś inne skrzyneczki wybierzemy. I ogólnie może poczekamy też na jakiś pociąg, nagram wam jak jedzie, bo przecież jest fantastyczne. I ogólnie mam na tory drogę jakieś 2 km. Przyjechałem sobie tu rowerem. Ta, leży tutaj, jebłem go w ziemię. Ta, wbiłem go na pion, kurwa. Nie, i sobie będziemy otwierać. Ale kurwa gorąco, nie? Trochę, ale chuj tam, nie? 2 km, tak? To już mówiłem. No trochę mi to zajęło w sumie, bo miałem parę przeszkód. Policja i te sprawy. Ale do dzieła, nie? Jeszcze jesteśmy na tych torach. I taka przykra sytuacja. Chyba przejechałem jakiegoś ptaka, nie? I od razu mu wnętrzności wyleciały. I w ogóle jest w samych kościach, nie? <laughs> Jak to się stało, to w sumie patrzcie sami. A jaki on piękny, nie? Przecież prześliczny jest. W sumie wezmę sobie go do domu jako papuszkę. Może uhoduję. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Krycha po raz kolejny. Tym razem zmieniliśmy miejsce. Jesteśmy już bliżej PKP. Tylko że nie chciałem tam otwierać, ponieważ raziło mnie słońce, już mnie tak bolały oczy. Byliśmy... Jest. Było kiedyś to otwarte. Ogólnie to PKP jest zamknięte. Tylko jeżdżą tutaj pociągi towarowe. Tak. Ogólnie zamknięty już. Nie wiem. Jakoś się tak stało. O, P90. Broń, którą lubię grać. I mi wychodzi. <laughs> Nie, i tak najlepsza broń to AWP i kałach. Dobra, ale liczymy na kostkę jakiegoś karambita, nie wiem, lore. Czy tam jakiś bajonet, gama. Jakieś piękne w ogóle kosy. Chujowe bronie na razie lecą.
Ciekawe ile kosztują, wy już tam wiecie pewnie.
Nie będę w tej grze robił kontraktów, bo to się nawet nie opłaca. Ale wiem, że raz zrobiłem kontrakt na Dragon Lorkę. A pierwszym razem mi się udał. Później próbowałem, bo myślałem, że to jest jak w Case Clickerze, że i w ogóle w CS-ie, że jak się da te bronie z jednej kolekcji, to powinno wyjść z tej kolekcji, a nie z innej. No i jednak tak nie jest, jest inaczej. Chujowo wręcz. Powinni to jakoś naprawić, albo nie wiem, oni to specjalnie zrobili. Dobra, jeszcze 10 skrzyneczek. I 6. Mac 10 rzeź. He, rzeź to ten ptak, co widzieliście.
Jak się nie nudzisz, to oglądaj dalej. Ta. Możesz też jakoś udostępniać moje filmy. No i w sumie to na tyle. Krótki opening, nie wiem ile trwa, bo już usunęli, zmienili Mobizen. Nie widzę, ile trwa odcinek. I z tym akcentem się żegnamy. O, moje plery. Ja sobie wstanę tak. Się pożegnamy tutaj.